Cześć Dorota.
Cześć, cześć Natalia.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę, że zgodziłaś się porozmawiać ze mną o coworkingu i o tym doświadczeniu, które mieliśmy razem w ramach tej wersji beta. Na początek chciałabym, żebyś powiedziała, czym się zajmujesz.
Przede wszystkim jestem tłumaczem. Tłumaczę dwa języki, francuski i hiszpański. I oprócz tego udzielam lekcji i różnych konsultacji językowych w tym, w tym zakresie. Mam też kilka godzin w szkole, więc niosę kaganek oświaty. <laughs>
<laughs> Ale głównie pracujesz z domu.
Przede wszystkim jestem tłumaczem, tak, i mam biuro w domu.
Mhm. Mm, czyli jakby byłaś osobą, która rzeczywiście jakby pasowała do naszego wirtualnego coworkingu, bo rzeczywiście chodzi o, o osoby, które pracują z domu.
Mhm.
To powiedz, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w tym eksperymencie?
Przede wszystkim praca tłumacza jest dosyć samotna, w, ponieważ potrzebujemy dużej ilości skupienia. Teksty, które dostajemy, są bardzo różne i jak gdyby nie trzeba nad nimi w sku-, rzeczywiście w dużym skupieniu pracować. I ja sobie zorganizowałam przez lata taką przestrzeń właśnie w domu, mam osobne biuro i jak najbardziej mi to działa. Natomiast jeżeli jest duży projekt, to trudno jest przez cały czas trwania tego projektu z równym entuzjazmem i chęcią do niego podchodzić. I kiedy pojawiła się właśnie propozycja Natalii z coworkingiem, to miałam wrażenie przez pierwsze kilka spotkań, że to moje biuro jak gdyby powiększyło się wirtualnie o inne osoby, które w tym samym czasie pracują w skupieniu, robiąc swoje rzeczy. I dało mi to takiej, takiego poweru. Miałam wtedy bardzo duże tłumaczenie, które już było mocno uciążliwe dla mnie, żeby skończyć. I w efekcie tych godzin przepracowanych w coworkingu po prostu skończyłam to przed deadline'em, co było dla mnie wielkim <laughs> zaskoczeniem i radością, że mam to z głowy wreszcie.
Pamiętam ten moment, kiedy spotykaliśmy się na właśnie wspólnej pracy, ty zawsze mówiłaś, ile stron będziesz robić, ile stron y, y, musisz przygotować i przetłumaczyć. Także pamiętam ten czas.
No, także, także to było fajne.
Mhm. A powiedz mi, czy miałaś jakiekolwiek wątpliwości przed dołączeniem i jeśli tak, to jakie?
To znaczy w pierwszej chwili nie bardzo sobie wyobrażałam, jak to będzie wyglądało. Po prostu było to dla mnie dosyć abstrakcyjne. Też pojawiały się takie obawy, bo ja w zasadzie już troszkę online pracowałam z młodzieżą, po prostu mając lekcje online. Natomiast uczestnicząc w różnych konferencjach czy innych spotkaniach, zwykle byłam w, nie jako prezentujący, tylko jako bierny słuchacz. I nie, nie, nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało. Natomiast właśnie ta formuła, którą zaproponowałaś, że spotykamy się, wchodzimy na jakąś godzinę określoną, mówimy króciutko kto co, a potem się zajmujemy czymś swoim, a gdzieś tam w tle widzimy te inne osoby, które, które robią swoje. Bardzo mi się spodobał ten, ten pomysł i też czułam się bardziej, jakby to powiedzieć, zobowiązana, żeby właśnie nie wstawać, nie przeszkadzać, nie zajmować się wszystkim innym, tylko, tylko po prostu ten czas poświęcić na taką czystą pracę i, i, i fokus taki totalny.
Mhm. Um, ten czas, kiedy, który spędziliśmy razem, to, były, to była wspólna praca, ale to też było, była taka nasza mała społeczność, bo mieliśmy też jakieś pokoje do rozmowy, no i mieliśmy też wyzwanie, czyli działo się kilka różnych rzeczy przez te trzy miesiące. Powiedz, co najbardziej utkwiło Ci w pamięci, co najbardziej podobało Ci się w, tych, w tym, w tej naszej wspólnej pracy?
Znaczy przede wszystkim to właśnie w tych rozmowach pozapracowych to było bardzo sympatyczne, że no i wymyśliliśmy to wyzwanie, prawda? Ja miałam akurat ambitny plan, żeby tracić kilogramy. Udało się, <laughs> nie w takim zakresie, jak y, przestrzeliłam no mniej więcej o połowę, ale już wiem, że to tak ma być.
Bardzo dobrze się udało.
I, <laughs> i, ale jednak fajnie było to notować w momentach takiego zniechęcenia, otrzymywać wsparcie od innych. I też bardzo sympatyczne było to, że kiedy ktoś potrzebował naszego wsparcia, czy bo miał jakąś trudną sytuację, taką właśnie, czy w pracy, czy, czy musiał podjąć jakieś decyzje, jedna z koleżanek miała taki naprawdę trudny moment, to wydaje mi się, że te nasze nie tyle porady, bo myśmy sobie nie radzili, tylko takie wsparcie, że jesteśmy tu, że ona może powiedzieć, że jak gdyby nasze doświadczenia mogą w jakiś sposób ją wesprzeć, to było też bardzo fajne dla nas, nie tylko dla niej, bo, bo jak gdyby Czy ja mogłam się podzielić na takim spotkaniu zorganizowanym z innymi osobami swoimi doświadczeniami w nauce języka obcego, mimo że chodziło o akurat włoski, to wydaje mi się, że kilka moich wskazówek <clears throat> koleżance jakoś tam pomogło i, i w inną stronę poszła w swoim nauczaniu, znaczy w swoim uczeniu się tego języka. Także wydaje mi się, że tutaj jest duża możliwość właśnie pomocy wzajemnej w tych zakresach, jakimi dysponujemy, czyli w naszej, powiedzmy, specjalności, ale również też jako ludzie bardzo sobie jesteśmy w stanie dużo dać i takiej życzliwości na co dzień i, i takiego, takiej świadomości, że nie tylko ja jestem tu jedyna waląca w klawiaturę pół dnia, ale są inne osoby, które też jak gdyby podobną sytuację mają pracową, natomiast do tego dochodzą jakieś tam informacje, które chcemy, albo bo wyłącznie podajemy to, co chcemy, prawda?
Mhm.
Więc tutaj się dzielimy jakimiś swoimi radościami czy sukcesami, prawda? I to jest bardzo takie, nie wiem jak to określić, ale no, sympatyczne po prostu, że, że dzięki, dzięki właśnie takiemu coworkingowi <laughs> wirtualnemu poprawia się jak gdyby jakość tej naszej właśnie pracy codziennej i, i takiego po prostu funkcjonowania ludzkiego, nie?
Wspierające. Mhm. To, co ja, z, z czego jestem szczególnie dumna, jeśli chodzi o społeczność, to właśnie z tej, z tego momentu, w którym rzeczywiście pojawiła się pomoc wzajemna, taka niepodyktowana tylko i wyłącznie, nie wiem, biznesowymi interesami.
No to nie miało nic zupełnie wspólnego z biznesem, prawda?
Czyli
To były po prostu takie spotkania spontaniczne po pierwsze i, i takie życzliwe najzwyczajniej w świecie.
tak, dokładnie tak, że to była taka społeczność osób, która oczywiście robi, każdy robi swoje rzeczy i moglibyśmy nawzajem sprzedawać sobie swoje usługi, no bo czemu nie? Ale jesteśmy w tym razem, jesteśmy właśnie w takim swoim własnym wirtualnym biurze i jesteśmy w stanie sobie pomóc jakby niezależnie od tego, czy za tym idzie jakiś interes, czy nie. Po prostu jako ludzie, którzy gdzieś razem są w jednym, w jednym miejscu, jadą na jednym wózku, jesteśmy w stanie pomagać sobie nawzajem. Też uważam, że to było, że to było niesamowicie cenne.
A u mnie biznes też się pojawił, bo jedna z koleżanek mi podleciła jakieś tam tłumaczenie. Co prawda ja je wykonałam w terminie i wszystko pięknie, później Poczta Polska <laughs> zawaliła z dostawą, no ale to już życie.
A, no właśnie.
Także, ale się zrobiło, tak.
Ale się udało. To powiedz mi, co powiedziałabyś osobie, która waha się, żeby dołączyć do wirtualnego coworkingu?
To znaczy, wydaje mi się, że y, warto próbować, że jeżeli dla kogoś byłby to rodzaj wyzwania czy czegoś nowego, to warto po prostu, bo też coworking nie jest przymusowy, to jest coś, co chcemy. Jeżeli nie chcemy, no to po prostu się wylogowujemy i pozamiatane. I nikt nie będzie ani szukał <laughs> danej osoby, ani, ani jej na siłę trzymał. Także jesteśmy tu dobrowolnie, bo nam się to podoba, bo czujemy się fajnie, bo pchamy pracę po prostu do przodu, koncentrujemy się, skupiamy w danym momencie. Też u nas było to fajne, że na początku mieliśmy wyznaczone jakieś tam godziny główne do południa, prawda? Później stwierdziliśmy, że też fajnie jest po południu i te godziny się rozszerzyły, także ja na przykład nie mogłam przez dwa dni do południa, no bo miałam coś innego, ale sobie mogłam wejść w innym terminie i, i po prostu znowu tą godzinkę popracować tak rzeczywiście fajnie i, i skutecznie, prawda? Także wydaje mi się, że tutaj te osoby, które pracują właśnie w takich zamkniętych pomieszczeniach, czy, czy po prostu same, tak, w, kreując, nie, pracując kreatywnie, czy właśnie w zakresie języka, czy, czy informatyki, czy, czy czegokolwiek, prawda?
Same. Mhm.
Ale, ale ta praca jest taka, że no jesteśmy w niej przy klawiaturze, jakkolwiek, gdziekolwiek ona by nie była umieszczona, to, to może być właśnie fajne takie wyjście nie fizyczne, natomiast umysłowe w świat i, i poznanie innych osób, które no, żyją sobie w, jak gdyby w podobnej sytuacji, ale gdzieś indziej inaczej. Także, także i w pewnym sensie no, znalezienie jakiegoś grona fajnych znajomych, no może nie jeszcze przyjaciół, ale, ale ludzi życzliwych po prostu, którzy, którzy no, właśnie chcą jak gdyby oprócz tego pukania w klawiaturę i wykonywania swoich czynności zawodowych, mogą coś wnieść w życie takie właśnie pozazawodowe innych, nie? Także ja bym zachęcała.
Mam...
Natomiast, tak jak mówię, no decyzja jest zawsze indywidualna, spróbować wydaje mi się, że warto, a później na to każdy decyduje, prawda? Czy mu to odpowiada, czy nie, no i tyle. <laughs>
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że tak będzie. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę um, i do szybkiego zobaczenia.
No. Dzięki.